Zagadnienie: edycja własnego pomieszczenia. Utwórz nowy projekt. W zakładce Wklej mam do dyspozycji pomieszczenie lub ścianę. Pomieszczenie mogę wykorzystać, tworząc go z skonfigurowanego pomieszczenia już, które mogę dodatkowo edytować, wpisywać właściwości długości ścian. Może zostać odwrócone. Właściwości, powłoka ściany, widok zarysu ścian od góry, podłoga, powłoka sufitu. Ścianę i sufit oraz podłogę mogę ustawić nieruchomo. Tworzą mi się automatycznie kamery oraz fronty odległości 100 cm od ściany. OK, akceptuję, zatwierdzam tworzenie pomieszczenia i pomieszczenie zostało utworzone. Jeżeli natomiast chcę stworzyć sobie sam własne pomieszczenie, wtedy korzystam ze ściany, wpisując jej parametry, czyli wysokość, jej grubość, wysokość budowania, głębokość frontów 100 cm od ściany. Mogę od razu użyć powłoki ściany, od razu utworzyć podłogę i sufit, jeżeli jest taka konieczność. Wybrać oczywiście teksturę od razu. Widok zarysu ścian to jest ten widok czarny z góry. I mogę rozpoczynać tworzenie ściany, poruszając się w zarysie kursorem z naciśniętym klawiszem Alt. Wtedy kreśli mi program idealnie prostą linię lub pod kątem wybranym przez siebie, poruszając myszką. Albo mogę korzystać z klawiatury. Długość, czyli mój krok po jednorazowym naciśnięciu strzałki, czyli 2,45 m, akceptacja Enterem i przesuwam strzałką na klawiaturze w prawo. I stworzyła mi się ściana o długości 2 metrów 45 cm, którą akceptuję klawiszem Enter. Oczywiście mogę tworzyć dalszą ścianę. Niech to będzie długość 150 cm i kąt 45 stopni. Potwierdzam Enterem i strzałką na klawiaturze w prawo bądź w lewo, bądź w dół tworzę sobie ścianę o długości 150 cm pod kątem 45 stopni. Akceptując prawym klawiszem myszki zakończenie tworzenia ściany poprzez OK. Edytuję sobie ścianę i mam ją widoczną w widoku aksonometria. Mogę ją obracać. Jak również w widoku perspektywa z obecnej kamery, widok z góry i z kamer, które są ustawione w projekcie. Każda ściana utworzyła mi własny front. W obecnej chwili widzę tę ścianę z tej pozycji i we froncie widzę ją z tego miejsca w ten sposób.